Od strony zakupu zarządzanie VAT-em wygląda bardzo podobnie. Stwórzmy sobie nową fakturę zakupu. Możemy też wykorzystać już istniejącą. I tutaj także możemy pominąć w rejestrze daną transakcję VAT-owską, czyli wybierając konkretny wiersz, możemy go pominąć w rejestrze. Możemy także na zakupie przełożyć VAT. Funkcja działa dokładnie tak samo, w taki sam sposób należy ten VAT później zrealizować. Jeśli chodzi o zakup, możemy także wykorzystać VAT nie do odliczenia, czyli funkcję dotyczącą VAT-u nie do odliczenia. Użyjmy tutaj jednego wiersza, ten jeden sobie usuniemy, będzie to lepiej widoczne. Ilość 1. VAT nie do odliczenia ustalony jest tutaj ze specjalną grupą ND 50%. Wybierzmy sobie taką kategorię. W tym momencie, jeśli wpiszemy sobie tutaj powiedzmy 100 zł i włączymy statystykę, system pokaże wartości związane z VAT-em nie do odliczenia, czyli 50% VAT-u nie do odliczenia, użyję podstawy 50, VAT-u będzie 11,50. Tak jak mówiłem wcześniej, to 11,50 zostanie doksięgowane do konta 6810, czyli jeśli użyjemy sobie podglądu księgowania teraz i wejdziemy na napisy KG, widzimy, że system zwiększył wartość na koncie 6810 właśnie o te 11,50, a tylko odliczył 11,50, które w tym przypadku jest należne do odliczenia. W jaki sposób wygląda faktura dla zakupów unijnych? Stwórzmy sobie nowy dokument. Wykorzystamy tutaj odwrotne obciążenie, czyli opcję w ustawieniach. Musimy wybrać kontrahenta z Unii. Dla pewności jeszcze sprawdźmy, jaką grupę księgową gospodarczą mamy. Mamy UE. Jeśli wybierzemy sobie na przykład zapas i będziemy chcieli kupić biurko Ateny, tutaj wykorzystamy towarową grupę księgową VAT, VAT 25. Jeszcze sprawdźmy ustawienia. Tutaj mamy ustawienie, z którego skorzysta system. Mamy 25%, natomiast wykorzysta odwrotne obciążenie, czyli oprócz konta VAT-u naliczonego wykorzysta jeszcze konto odwrotnego obciążenia. Wpiszmy ilość I jeśli zaksięgujemy ten dokument, jeszcze uzupełnimy datę wpływu, tak, numer faktury dostawcy i spróbujmy zaksięgować dokument. Tak. Otwórzmy zaksięgowany dokument.